Hokus pokus, czary mary, pokaż co masz w środku, kotle stary. Dzień doberek, siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza. Jak powiem, że jest tak, no to powiem, że jest bardzo dobrze. Są fanty złomowe, są jakieś fanty od kolegi. Coś poszło za wymianę, jakąś torbę z gratami dostałem. Ciekawie, może być ciekawie. Także co? No, kocioł skarbów. <laughs> Także zapraszam na odcinek. Najpierw tradycyjnie, tak musi być niestety, <laughs> lub stety, o butelkach plastikowych recyklingu dzisiaj nie będzie. Taki szybki przelot po stole recyklera. Nie odpalam, wydobywam. Tylko wydobywam w tej chwili, chociaż powiem wam, zrobiło się pięknie i słonecznie. No, gdzieniegdzie pewnie sypie śnieg. <laughs> Nie, na szczęście nie umie. Na razie skupiłem się na wydobyciu tego. I już być może niedługo ukaże się kolejny odcinek na temat srebra. Może tak, może nie. <laughs> Nie wiem, zobaczymy, pożyjemy. Nic więcej się nie dzieje. Jedną kasterkę przeznaczyłem na płyty, karty rozszerzeń i napędy. Tu jest elektronika, mosiądz miedź. To mnie się kurczę tak podoba, a marzy mi się ich więcej. <laughs> Myślę, że niedługo trafię, bo to niejednokrotnie bywają na złomie. Trafię i rozbuduję swoją, jakby to powiedzieć, sekcję segregacyjną, z czego się naprawdę, naprawdę się z tego się bardzo cieszę. I przejdźmy, kurczę, powiem wam się w tajemnicy, czeka na mnie paczka w paczkomacie. Nie mam od 2 dni po drodze. <laughs> No ale dzisiaj ją zgarnę i zobaczymy jutro, co w niej jest. Zobaczcie, całą taką ikołowską <laughs> taszę czubek mi tutaj przewiózł. Czubek w pozytywnym <laughs> znaczeniu tego słowa. Wiesz, o co chodzi, Mariusz, nie? Pozdrowionka dla ciebie. Mówię czubek, bo to taki sam czubek jak ja. <laughs> Się on za to nie pogniewa. Elektronika. Elektronika. Ja dalej walczę z zielonymi płytami. Chociaż być może znajdę na to inne źródło, nie tylko elektropaka takie rzeczy przecież bierze. Kolejna zielona, brązowa, chociaż żółta, ale brązowa. <laughs> Zielona jakaś tam. To jest zielona jakiś laptop, współczesny, teraźniejszy, nowy laptop. Co tu jeszcze jest w tej torbie? Zobaczcie, co to jest? Kwoka, taka grzała. Grzała. <laughs> Grzała, no ale to raczej z tego tylko sobie przewód odetniemy <laughs> i pójdziemy, zatłoimy przewodem, złączymy się ze skupem złomu. Tu będzie kawałek mosiądzu. Od spłuczki chyba, coś takiego, nie wiem, ale chyba od spłuczki, chyba raczej na pewno, chyba raczej, ja to lubię, chyba raczej kawałek kabeleczka, CB Radio, CB Radio ze szczekaczką, z wejściem do gniazdka samochodowego.
Czyli ja to mogę sprawdzić, czy działa. <laughs> No, chyba jakoś to mogę, tylko anteny nie mam, ale to sobie sprawdzę. Może działa, może nie. Napęd z laptopa, to też elektropaka. Tu mamy jakaś świetlówka była taka, wiecie, na LED albo coś innego. Coś na LED, znaczy na LEDa, <laughs> na promienie świetne, na słońce. Kawałek paska LCD, więcej przewodów. To była chyba jakaś stara frajerka, <laughs> farelka, <laughs> stara frajerka, frajerka PRL-owska. Nawet obudowa od Nokii, ale zaraz do niej zajrzę. Gigę, coś tam. Demontaż, nie? Demontaż, nie ma kratki, nie ma obudowy. Chociaż wentylatorek może by coś wykorzystał. Nie wiem, pomyślimy. Nokia, no to kurczę, to się może nadać jeszcze na plitarkę. Może się nadać? Może się nadać. To delikatnie do frytkownicy? <laughs> Do frytkownicy. Tu to chyba jest jakiś, nie wiem, filtr albo coś tam ze sprężarki. Mogę być w błędzie, ale możecie mnie tutaj poprawić. Możecie poprawiać w tym momencie. Co tu wiem, że wiem, że coś takiego jest w środku, bo to jest to samo, tylko że bez plastyka. I do czego to służy? Nie wiem, nie wszystko trzeba wiedzieć. Co tu jeszcze mamy? Przewodziki, przewodziki, przewodziki. To jest komplet do tej Nokii. No to fajnie. No fajnie, komplet obudów to tam i targ. Jakaś elektronika, jakieś paseczki. To może się nadać do czegoś tam. <laughs> Może się nadać do czegoś tam. To była szczoteczka pewnie jakaś soniczna albo jakiś Dremel do paznokci. Nie wiem, teraz takie dziwne rzeczy robią, że człowiekowi ciężko się połapać, co jest do czego. Co tu jeszcze mamy? To jest fajne. To jest fajne. R15. Jakie groszki? Jakie groszki? Czy pełne? Nie. Groszki na miedzi. Albo do wyłuskania daje się też je odpalić, ale no to trzeba mieć trochę wprawy. Tutaj też na miedzi. Trudno, ale bardzo fajne sreberko. 2, 3, 3. Fajnie, przyda się. To coś tam. O! Zobacz ta. Jest tutaj TSM 1. Bardzo fajne styczniki, bardzo łatwe do obróbki, jakby to powiedzieć, <laughs> recyklingowej. Co tu jeszcze mamy? Jeszcze jedno takie ustrojstwo. To raczej chyba tylko złom, kabeleczki nawet takie drobne odcinam. Coś takiego fajnego. Wskaźnik samochodowy, tu też będzie sreberko, wszystkie będę łupał. Nic nie daruję, wszystko rozbieram jednak. <laughs> Przyjdzie na to moment. Fajnie, fajnie, zobaczcie, no kupa towaru. Kupa towaru, interesuje was kocioł tajemnic, nie? <laughs> Hokus pokus, czary mary, to ty odpierdzielasz, chłopie stary. Zobacz ta, pierwsze co to za poświata żółta.
Kosa. Kosa, kosisko. Kosisko, nie? Bo to nie kosa. Kosa to jest całość, a to jest kosisko. Jeszcze metka. Zobaczcie, jeszcze metka, ale rok. To będzie 76, nie? <laughs> Pozdrowionka, panowie i panie z 76. No to jest metrowa kosa. Metrowa kosa, bo ta dziesiątka to chyba znaczy, że ona jest metrowa. Praktycznie w ogóle nieużywana. No trochę ją korozja zżarła, no ale po tylu latach <laughs> to i nas korozja zżera. Fajny gadżet, fajny gadżet. Dawno nie miałem kosy jeszcze w takim stanie. Co to za żółtaczka? Czy mi się wydaje? <laughs> No tu jest mniej żółto, tu jest bardziej żółto. Koło od rowera. Koło od rowera, no wy jak wy to oglądacie, to koła od rowera już nie ma, bo po szorcie zostało zamówione. Oryginał, funtel, funtelnówka, kurczę, nieśmigane koło, Pridom, Romet. Nie wiem, to wiem, że warto policzyć szprychy, bo to od ilości szprych zmienia się jakby powiedzmy eci peci, ale nie będę liczył szprych. No tutaj w środku no dostało wilgoci, ale to tam czym to się da zrobić? No gąbką taką, kurczę, mam na końcu języka, czymś takim, wełną stalową, o, wełną stalową z tego niklowania da się to oczyścić i to będzie funkielnówka, świecące kółko od Rometa, od jakiegoś tam rowera. Tam była data. Na szorcie mówiłem zresztą wczoraj. Jest, zobaczcie, kucyk Pony 83. Pozdrowionka raz jeszcze dla tych wszystkich z 83. Funkielnówka w papierze. <laughs> No, nigdy nie założone, takie rzeczy warto zabrać. Mam jeszcze oprócz kotła tajemnic, <laughs> wór z tajemnicą, jeszcze jedną piękną rzecz, dla mnie piękną rzecz, która mnie bardzo, naprawdę bardzo cieszy. Sypniem, no co tam? Sypniem z wora, jakby to nie zabrzmiało. Co ten czubek tutaj przywiózł? Twardzioszki. Twardzioszki przyzłomowe. To jest, patrzcie, 1 terabajt. Toshiba, Toshiba. Jeden, no pewnie już nie działają. <laughs> Po moim wysypaniu, chociaż nie wiem, obudowa mogła się gdzieś tam porysować czy coś. Kolejna Toshiba 1 terabajt i kurczę mać, kolejna Toshiba 1 terabajt. I teraz powiedzcie mi, no ja ich sprawdzać nie będę. Czy warto szukać kupca, czy kogoś, kto to sprawdzi, czy po prostu elektropaka, nie? Elektropaka, chociaż na razie do skrzyni zobaczymy. To było moje. <laughs> To było moje dwa zamknięcia od przyczepy. Trochę, kurczę, tak jakby inne, bo ten ma krótszą rączkę, ten ma dłuższą, no ale chyba do jednej przyczepy nie przeszkadzałoby ich przyspawać. Nówki sztuki, zobaczcie. Nówki sztuki nieużywane. Ktoś gdzieś kiedyś kupił składnicy maszyn rolniczych i wyciapał na złom. No, wiem, że tutaj, <laughs> że tu wśród nas was są maniacy, może nie maniacy, bo to źle powiem, Rolnicy uprawiający pola, korzystający z takiego sprzętu i pewnością ktoś z Was będzie chciał, nie? <laughs> No, to do eksperymentu złomiarza wziąłem dwa, bo były dwa duże wirniki i już chyba będę bardzo blisko tych 50 kg. Nie pamiętam, czy to zapisałem. Ważyłem 3 kilo. Tam to chyba ważyło poprzednio 3 kilo, a ile mam? 42. Nie wiem teraz, czy zapisałem. 2,5 kilo. Dobra, chyba zapisałem. A te są ciężejsze. Na moją laboratoryjną, medyczną, <laughs> aptekarską wagę. Te są ciężejsze. I tu mamy prawie 3 kilo. Więc jeżeli tamte dopisałem albo nie dopisałem 40, to będę już bardzo blisko. Będzie 48. Jeszcze 2 kilo, jeszcze 2 kilo takiego eksperymentu i poznamy całe wyniki. Całe wyniki z 50 kg zakupionych takich rzeczy. Ile wydało miedziuchy. No, taki sobie prowadzę na boku. <laughs> Na boku eksperyment. Kogo mam? Belma. Made in Poland. No niesprawdzana. Niesprawdzana, ale fajnie było, by wiedzieć, czy to działa. Nie wiem, czy to jest 2017 rok? Być może tak, czyli być może współczesny jakiś traktor chociaż. No kurczę, raczej, no możliwe. <laughs> Zobaczymy, czy działa. No jaki to jest volt? 12 albo 24. Pauza, pauza i podłączam. Mam tam takie ustrojstwo, dzięki któremu można sprawdzić. To też pochodzi ze złomowiska. Także co, instalujemy się. No i to powinien być szybki sztil. Przed chwilą sprawdzałem, iskrzy, także się działa. Mam podłączony na 12 V. Jeżeli 24, to nie wiem, czy zadziała, a jeżeli 6, no to powinno też zadziałać mimo wszystko. Na pewno to działa. No to raczej nie działa, ale to działa na 100%. <laughs> Nie działa na 100%. Niestety, no nie chcę nawet burknąć. No trudno. Sprawdzimy, zajrzymy do środka, albo nie będę zaglądać nawet <laughs> do środka. Tam są fajne groszki, ale nie będę tego psuł. Być może ktoś będzie w stanie sobie to sam naprawić, jak ktoś zakupi. Działa, to na pewno działa. Dobra. <laughs> Bo pieści. Działa, bo pieści. Lecimy do kotła tajemnic. No niestety na złomie nie zawsze wszystko musi działać. No i jak się okazuje, tam to nie działa. Może coś źle podłączam, może na 6, może na 24. Możecie podpowiedzieć, co z tym zrobić. Teraz jeszcze nie kocioł. Teraz coś, kurczę, zobaczcie. <laughs> No, mam, trafiłem ja, to czego potrzebuję. Nie chciałem się bawić, wiecie co? W rozkręcanie. <laughs> Rozkręcanie po jednej sztuce, więc wykręciłem tylko 4 śrubeczki i co mam? Mam piękny, piękny jakiś przełącznik, nie wiem. <laughs> Nie wiem co, ale zobaczcie, tam będą wielkie grochy, bo zobaczcie, jakie to jest wielkie. Zobaczcie, jakie to jest wielkie.
Co mamy? No w tym będzie tylko mosiądz, dużo kabelków. To są Siemensy. Siemens, Siemens, tu jest Siemens, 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 to jest Siemens, to też chyba będzie Siemens, bo to jest termik, nie, termik, termik od Siemensa, czyli taki komplecik, duży trafo M5, nie wiem, M5, bo to M5, jakieś bezpieczniki, jakieś przełączniki też Siemensa, tu mamy jakiegoś Siemensa i tutaj jakieś S-y, cały komplet. No teraz będzie afera, teraz będzie głośno, bo co? No bo ja to popsuję, nie? A można wziąć pewnie za to kupę szmalu w takim stanie jak jest. No, to ci co będą krzyczeć, to zaproponujcie. <laughs> Zaproponujcie coś, kurczę, zanim ja to popsuję. Na razie zostaję. Nie wiem, nie jestem w stanie wycenić czegoś takiego. No dobra. Tu trochę przy demontażu się coś tam wypięło się z tego, no ale reszta, no i nie jestem pewien, czy to jest sprawne, więc ja to przeznaczam do demontażu. Ciężkie razem z tą blachą, ale teraz hokus pokus, hokus pokus, czary mary, co jest w kotle? Kocioł. W kotle jest kocioł, stary, taki nakrapiany, nie wiem, taki brązowy beż. <laughs> Powiedział brązowy beż. Cały szczelny, nie wiem, czy on pójdzie na handel, na plitarg, czy po prostu zostawię sobie do gotowania gaci. <laughs> Do gotowania gaci czego innego, no ale tam są fanty. Tam są fanty. Ja powiem wam tak, ja pojechałem na ten złom, bo dużo ludzi się odezwało po odcinku z buszowania po złomowisku, żebym zabrał parę rzeczy. Z tamtych rzeczy nie było w zasadzie nic. Było gdzieś, ale podgarnięte, podepchane, ale za to przyjechały nowe. <laughs> Za to przyjechały nowe, stare rzeczy, też jakaś elektronika. Pam, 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 pam. To jest motorynka. Motorynka. <laughs> Motorynka. Jeszcze raz powiem, motorynka. Jest kucyk, pony, czy jak go tam zwał. Wiecie, jak rozpoznać motorynkę? Taką pompkę. To już wam szybko, w bardzo szybki sposób wam wytłumaczę. 32, 34 centymetry, to prawie tyle, ile ja mam. <laughs> 30, 30, zobaczcie, ta metrówka, 32 centymetry. I potem idzie rozpoznać, że to jest pompka do motorynki. 32, 34, tam 30, w zależności właśnie jak ta sprężynka jest tutaj wyrobiona. Pompka z wężykiem w takim stanie jak ta. W takim stanie jak ta, bo ją wystarczy ją machnąć. Wystarczy ją machnąć. Sorry za takie bieganie. Wystarczy ją machnąć. Zobaczcie. Zaczyna się świecić jak psu żądło. No i to jest grubo ponad 100 zł. Musicie mi uwierzyć bez kitu. Stuwak, taka pompka, oryginał do motorynki, sygnaturka robi robotę. Co jeszcze w kotle?
Co jeszcze w kotle? No dobra, palnąłem 100 zł. <laughs> Nie zawsze się udaje sprzedać. Końskie grabie, czyli naszej starej produkcji grabie. No zabrałem, bo kute, wiecie, to nie jest to, co teraz współczesne, chociaż zobaczcie, no jest tam spaw. Jest spaw, jest spawnięte na pchli targ, jak najbardziej one dalej się nadadzą. Co tu jeszcze mamy? Piłka, no to nie moja, twoja. <laughs> Bardziej moja niż twoja. No ale taki stary, obstawiałbym, że to też czasy PRL-u, gdzieś tam do drewienka, do gałązek, w komplet narzędzi. Dobra, ma o czym gadać. Dalej pasek LCD, taką piłkę do fornilu, do drewna albo do fornilu, chociaż do fornilu one były takie wykrzywiane, ale być może to też jest do fornilu. <laughs> Lubię te małe piłki, są fajne. Mam, kurczę, sporo narzędzi. Jeszcze jeden pasek. Jedyne z rzeczy, które udało mi się tam wybrać, co tam mi ludzie pisali, <laughs> no to zabrałem ten kwiatuszek, czy jak on się nazywa, bo pisali że to cenny stary dzwonek PRL. Reszta niestety nie udało się wyciągnąć, nie udało się wygrzebać życie. To gaźnik, czy co to całego takiego kompletnego, nie wiem, maluch, syrena, polonez, nysa, żółk, jest to Polmo nasz polski, może polonez, może coś tam, zobacz ta i powiedz ta, zobacz ta i powiedz ta, nie wiem, czy to głowica tutaj do cylindry. <laughs> Ja to pieprzę czasami jak porażony prądem, chociaż mnie nic teraz nie poraziło. No fajnie, fajny gadżet, myślę, że <clears throat> może też być cenny, nie? Albo nie. <laughs> Możecie, <clears throat> sorry, tu możecie mi podpowiedzieć. No dobra, wyrzucę te narzędzia wszystkie. Mam dużo starych takich kluczy oczkowych, ale to są stare? Na pewno stare klucze oczkowe. Śrubokręt płaski, taki jeszcze do złapania tutaj kluczem. Fajny, może się przydać. Kolejny taki oczkowy, no ten ktoś skrzywił w jakimś pewnie celu, bo ciężko było gdzieś tam dojść, ale go się da wyklepać, wyprostować, poza tym nawet nie będę tego robił. Nasadowy, rurkowy. Mam nawet, zobaczcie, wiertełko. Może być i do zwykłej wiertarki. Podejrzewam, że ktoś uciął końcówkę, żeby była do zwykłej wiertarki, ale do tej ręcznej, naszej polskiej czy jakiejś ruskiej też się nada. Wziąłem trochę takich elek, łączników, jakby to powiedzieć. Można i półeczki zawiesić i co innego zrobić. DMX, chyba z 10 ich było albo więcej. Przyda się. Przyda się takich rzeczy nigdy za dużo, a tym bardziej, że w takiej cenie, ale zobaczcie, jak to się pięknie robi. <laughs> No to jest to, co ja lubię. To jest to, co ja lubię. Taki mały ścisk stolarski czy ślusarski działa, to najważniejsze. Zobaczcie, ściągaczka do zawleczek. W dobrym stanie. Naprawdę, pokaż tutaj. Naprawdę w dobrym stanie. Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Przynajmniej tak, kurczę, mi się wydaje.
A jak nie dobrym, to nie dobrym. Kolejny klucz, ten taki stary. Dobra, klucze, klucze. Zobaczcie, ciach, ciach. Zestaw kluczy imbusowych. No, <laughs> niewyrobione. Nic, kurczę, łap ostrość. No co, nie wziąć, no to grzechem by było. Grzechem by było w ogóle nie brać złomu. <laughs> Ze złomu. Jeszcze jedna Elka taka. Kolejny klucz. No tu w zasadzie już nie ma nic ciekawego, możecie <laughs> iść spać. Dwa zawiasy, no funkielnówka też się przyda. Więcej kluczy. Bardzo mnie to cieszy, że są klucze. Dawno nie było kluczy. I kolejny klucz. I coś jeszcze mam w ręku, za chwilę wam pokażę. Zobaczcie na ten kocioł. Zobaczcie na ten kocioł. No gdzieś tam może jakaś mała korozyjka w rogach, ale to się da wyczyścić. Funtelnówka. No funtelnówka nieśmigana. Dobra, i to co mam w ręku, no to pałkę. <laughs> Choć powiem wam, w zasadzie, no pałkę to mam. <laughs> Teraz mam, kurczę, teraz mam dwie. Tu brakuje jakiegoś tam, no korka. No i z przodu brakuje też korka. Nie wiem, czy to jest, wiecie, no to co, pałkę? <laughs> Pałkę chyba każdy może mieć. Trochę się mocno rozłożyła, ale się rozkłada, zobaczcie. Także no w obronie własnej, <laughs> jak pójdę na puszki czy na butelki, no to kurczę wolno. Wolę taką mieć przy sobie, bo to różnie bywa, nie? <laughs> No to taki gadżet bardziej zabrałem, bo fajne. Jest to sprzątać. <laughs> Nie przedłużam, trzymajcie się, pozdrowionka, hejo.